Halo? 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 Słucham.
Musisz zapamiętać dwie rzeczy. Punkt numer 1. Nie jesteś pierwsza i na pewno nie będziesz ostatnia. Punkt numer 2. Tu nie chodzi o pieniądze. Chodzi o łańcuch.
Przepraszam, ale to chyba pomyłka.
Rachel, za 5 minut dostaniesz najważniejszy telefon w życiu. Zjedź na pobocze. Skoncentruj się. Otrzymasz szczegółowe instrukcje. Dopilnuj, żeby mieć naładowany aparat i coś do pisania pod ręką. Nie zamierzam udawać, że to będzie dla ciebie łatwe. Najbliższe dni okażą się wyjątkowo trudne. Ale łańcuch pozwoli ci to przejść.
Zaraz, zaraz zadzwonię na policję, zaraz to zgłoszę.
Żadnej policji, żadnych służb. Poradzisz sobie, Rachel. Nie zostałabyś wybrana, gdybyśmy uznali, że się rozkleisz. To, czego zażądamy, może się w tym momencie wydawać niemożliwe, ale jesteś do tego zdolna.
Kto mówi?
Módl się, żeby się nigdy nie dowiedzieć, kim jesteśmy i na co nas stać.
Halo? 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 Halo?
Czy to Rachel O'Neill?
Tak,
Bardzo mi przykro, Rachel, ale mam dla ciebie straszną wiadomość. Masz długopis i kartkę, żeby spisać instrukcję?
ale co się stało?
Porwałam twoją córkę.